O, jutro, o, jutro wyjazd.
Right there on top of the nothing.
Idziemy z Kasią na szybkie zakupy.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. Fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Oj, maleńka, to już się kameruje.
To już się... <laughs>
Łykawki nad Ralphem. A jak pasuje?
Hmm. Dzisiaj przedstawiamy Wam haul zakupowy z...
Z wczoraj.
Tak, z wczoraj z T K Maxxa.
Z T K Maxa, no.
Tak.
Tutaj
Łupy.
łupy.
Łup, łup, super łup.
Proszę bardzo.
Tutaj taka koszuleczka. Mm, nie wiem, nie kojarzę firmy, ale bardzo wygodna, z dobrego materiału. Tak oto się prezentuje. Fajnie podkreśla talię. Jest związana na taką kokardę z tyłu. Z przodu na upartego też można zawiązać kokardę. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ten przepiękny, nie wiem czy to się na to trykot mówi, z Ralpha Laurena? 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 Laurena. Lauren. No właśnie. Otóż to. trzydzieści euro. Mega wygodny materiał, naprawdę super.
Też fajnie leży, podkreśla talię. Można rękawek podwinąć, można trochę spuścić. No i fajne, fajna koszuleczka biała. To akurat dla, mm, dla Przemka. <clears throat> czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z czarnym serduszkiem. Taka o. No i dla Olka jeszcze. Dla Olka taka w paseczki, fajnie wygląda. Takie grubsze, jakby grubszy materiał, takie fajne polo. Także super, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w T K Maxie, kochani. Taki krótki haul, kochani. Dziękuję, że byliście.